Spośród starych płyt gramofonowych jedną najpiękniejszą znam. Czasem, kiedy wieczór jest zimowy, tę niemodną płytę sobie gram. Zdaje mi się wtedy, że wróciłaś i wróciła młodość moja znów. Snuje się za nami słowo miłość, najpiękniejsze spośród wszystkich słów. Przy kominku mrok zapadł szary jak mgła. Przy kominku piosenkę starą ktoś gra. Powracają wspomnienia z dawnych tych dni, gdy po raz pierwszy kocham cię, mówiłaś mi. Patrzę na pożółkłe fotografie i uśmiecham się wśród łez. Dziś już wytłumaczyć nie potrafię, czemu mi tak źle bez ciebie jest. Stara płyta kręci się i szumi, jest pęknięta tak jak serce me. Serce, co zapomnieć cię nie umie i z daleka pożegnania śle. Przy kominku mrok zapadł szary jak mgła. Przy kominku piosenkę starą ktoś gra. Powracają wspomnienia z dawnych tych dni, gdy po raz pierwszy kocham cię, mówiłaś mi.
Powracają wspomnienia z dawnych mych dni, gdy po raz pierwszy kocham cię, mówiłaś mi.
GrupaRETRO, drodzy Państwo. Wielkie brawa.
Proszę Państwa, w imieniu grupy wokalno-aktorskiej RETRO chciałbym złożyć na ręce pani dyrektor Ani Wilkiewicz wyrazy uznania, szacunku, cierpliwości na próbach z nami i jednocześnie dołączam do tego pana Piotra, pana Pawła i wszystkich, którzy się przyczynili do tak wspaniałej imprezy. Dziękując Państwu również za uczestnictwo.
Dziękuję bardzo. To jest niezwykła radość zawsze z Państwem pracować. To, ile mi to daje też mnie osobiście energii i radości, to naprawdę jest niesamowite. Także bardzo dziękuję.
Proszę Państwa, pozwolę sobie jeszcze. Były momenty, nazwijmy to tak u nas w Szydłowcu, takie trochę, ja wiem, może już zastarzałe. Pani dyrektor wszystko pobudziła, postawiła na nogi, że tak powiem, i nas, tych wszystkich tych starych dziadziusiów i babcie, wzięła w obroty. I to jest efekt. Dziękuję.
Tutaj zapraszam bardzo serdecznie panią Magdalenę Nowacką, radną Sejmiku Województwa Mazowieckiego.
Szanowni Państwo, witam bardzo serdecznie. Poproszę tutaj pana radnego Jóźwika, bo we dwoje jesteśmy, więc poproszę, żeby nam było raźniej, proszę Państwa, przed taką publicznością, przed taką. Proszę Państwa, no wielkie ukłony z mojej strony, pewnie z pana radnego też. Jestem pod ogromnym wrażeniem i zawsze byłam pod wrażeniem i jesteśmy, będziemy pod wrażeniem, tak? Dokładnie. Proszę Państwa, to co robicie, to nie to, że jesteście starzy, absolutnie, absolutnie, absolutnie. Młodzież się może od Was uczyć. Tak, Krzysztof?
Naprawdę cieszymy się bardzo, że jest taka grupa, tak pięknie działa i tak pięknie nas reprezentuje, idzie to w świat, bo ja to wszystkim mówię, gdziekolwiek jestem, proszę Państwa, to mamy cudowną grupę cudownych seniorów i cudownych ludzi, którzy zarażają optymizmem i radością. Te piosenki dzisiaj to były naprawdę, no, cóż to można powiedzieć, gratulacje, ogromne, ogromne gratulacje i oby więcej, Pani Aniu, oby więcej, więcej, więcej. My będziemy przychodzić. Będziemy przychodzić i będziemy naprawdę dalej to promować, bo robicie to fantastycznie, fantastycznie. Oddam Ci mikrofon, dwa zdania.
Ja powiem tylko, że to była wspaniała taka przygoda, żeby przenieść się w czasie dzisiejszego właśnie wieczoru, dzięki właśnie wspaniałej grupie Retro. Gratuluję wspaniałego koncertu.
Gratulacje oczywiście dla Pani Ani, podziękowania dla Pana Piotra, dla Pawła, tam jest z tyłu, było bez nich to naprawdę, tu jest, one kawał dobrej roboty tu robią, naprawdę. Cieszymy się bardzo, że jesteście z nami, bardzo cieszymy się.
Dziękujemy raz jeszcze wszystkim Państwu. W ogóle, drodzy Państwo, to jest też niesamowite, jak się ma taką wspaniałą publiczność, taką wspaniałą widownię, bo proszę mi wierzyć, że jak się stoi na scenie i się czuje od Was tyle pozytywnej energii, to naprawdę jest to niesamowity taki bodziec do działania dalszego, prawda? Także jeszcze raz bardzo dziękujemy i zapraszamy na przyszłe wydarzenia.